Casagrande Micronizer Plus to blender stacjonarny, który wygląda niemal identycznie jak znany w Polsce Turbomix, oferowany przez Cattabriga i Carpigiani. Czym się różnią? Jakie mają wspólne cechy i jak się na nich pracuje? Oba urządzenia ważą po sześćdziesiąt pięć kilogramów. Mają takie same wymiary i takie same parametry na tabliczce znamionowej. Takie same ramiona i ich mocowanie. Włącznik awaryjny, blokadę wysokości i uchwyty. Ogólnie wyglądają jak rodzina. To co je różni? Przede wszystkim panel, który w przypadku Turbomixa ma wyświetlacz, a w przypadku Casagrande diody. Aby rozpocząć pracę z Turbomixem, wciskamy przycisk, a następnie musimy oburącz chwycić za uchwyty w górnej części urządzenia. Zabezpieczenie sprawi, że złapanie jedną ręką nie uruchomi urządzenia, a na wyświetlaczu pojawi się komunikat o błędzie. Obroty regulujemy dotykowo na uchwytach. I tu ciekawostka. W niektórych modelach trzeba trzymać za uchwyty aż dziesięć sekund. Dopiero po tym czasie ich zwolnienie nie wyłączy urządzenia. Oczywiście da się to zmienić, więc jeżeli macie taki problem w swoich urządzeniach i chcecie skrócić ten czas do zera, skontaktujcie się ze mną, a powiem Wam jak. Czas na Casagrande. Tu jest znacznie prościej, bo wystarczy wcisnąć przycisk i urządzenie zostanie uruchomione. Regulacja prędkości nie odbywa się jednak przez uchwyty, tylko bezpośrednio na panelu. Oba urządzenia nie mają ograniczenia i można je uruchomić na każdej wysokości, co nie jest normą w przypadku niektórych modeli z innych firm w tej samej klasie. Turbomix ma opcję ustawienia wielu różnych programów z dokładnością do jednej sekundy. W Casagrande program czasowy jest jeden, a można ustawić czas pracy będący krotnością sześćdziesięciu sekund. W obu przypadkach w zestawie znajdują się dwa kompletne ramiona do blendowania i do emulgacji. Zarówno Casagrande, jak i Turbomix to wysokiej klasy urządzenia, które świetnie sprawdzą się w każdej pracowni lodziarskiej przez dwie najważniejsze cechy. Same mieszają mieszankę, podczas gdy my wykonujemy inne czynności w pracowni, a następnie same wyłączają się po upływie ustawionego czasu, co znowu sprawia, że nie musimy podchodzić, aby wyłączyć urządzenie. Choć to wcale nie mały wydatek, to w obu przypadkach zakup wart jest swojej ceny, bo kto raz spróbuje, ten z pewnością już nigdy nie wróci do blendera ręcznego.